myBotanika. Miejsce, gdzie marzenia się spełniają, a oszczędności znikają. Cześć, witam Cię na moim kanale. Kolejny festiwal roślin za mną, a teraz czas pokazać Tobie, jakie rośliny przyjechały ze mną do domu. Zaczynamy. Roślina numer jeden. Jest to nieukorzeniona pędówka Hoi Undulati Silver. Prezentuje się ona tak. Ten listek wygląda naprawdę jak malowany. Plus jeszcze tutaj ten falowany rant. Idealny duet jak dla mnie. Idealny. <laughs> Hoja ta na razie stoi do ukorzenienia w wodzie. Plus nie jest to żadna reklama ani sponsor dzisiejszego odcinka, tylko moje polecenie. Ten ukorzeniacz naprawdę działa cuda. Poprzednie hoje naprawdę długo nie chciały mi się ukorzenić, a po dodaniu tego ukorzeniacza do wody po dwóch tygodniach mogłam te hoje przesadzić do ziemi. Także jak dla mnie to strzał w dziesiątkę. Ta hoja też e, stoi właśnie w tym miksie. Już naprawdę nie mogę doczekać się, kiedy ta mała sadzonka trafi do doniczki i zacznie wypuszczać nowe listki. A teraz sprawnie przejdźmy do rośliny numer dwa. Nazwa kolejnej rośliny to łamacz języka, także <laughs> napiszę Wam oczywiście tą nazwę na dole. A jest to Scindapsus. Naprawdę ten listek, w sumie to była roślina z mojej e, listy chcieństw i naprawdę cieszę się, że dostałam tego Scindapsusa po fajnej cenie. Tutaj jak widzicie idzie nowy listek. Jestem ciekawa, czy będzie on też tutaj tak ładnie zwariegowany jak ten pierwszy. No i taka wskazówka ode mnie, której jak widać sama nie stosuję. Szewc bez butów chodzi. Najlepiej jak kupujecie roślinę, taką pędówkę czy szczyt i macie dwa liście. Jeden, ten, który został obcięty, i drugi, który już się w pełni rozwinął i możecie też go zobaczyć, czy ta wariegacja na nim jest. Niektóre rośliny po cięciu, na przykład taka pędówka, idzie w regres. No i tutaj też prawdopodobieństwo jest oczywiście, że ten liść będzie zielony albo mało zwariegowany, czego bym nie chciała. No ale ucz się na moich błędach. Ten Scindapsus, jak jeszcze trochę podrośnie, wyląduje na paliku kokosowym. Będę go tam o ten palik, wiecie, tak um, owijać. Owijać? No wiecie, co mam na myśli. A teraz przejdźmy do rośliny numer trzy. Trzeci lokator, który przyjechał ze mną do domu, jest to Scindapsus Supermoon Tilung Variegata, o ile się nie mylę. No i oczywiście jakaś, nie wiem, zła passa w tym roku ogólnie na Scindapsusy, które kupuję, bo ten też nie ma korzeni. Kupiłam go w kubeczku.
bo naprawdę spodobał mi się ten jego duży listek. No i korzenie w kubeczku, znaczy korzenie, które można było zobaczyć przez ten przezroczysty kubeczek, no były. Były, były ładne, białe i w momencie, gdy chciałam go przesadzić, zobaczyłam, że praktycznie tutaj od tego pnia korzenie gniją. Postaram się jeszcze tą roślinę uratować. Stoi ona też do ukorzenienia w witrynie. No i zobaczymy, czy ten eksperyment <laughs> ukorzenienia się powiedzie. Czwarta nowa roślina w mojej kolekcji jest to Scindapsus tembaga. No, ten listek naprawdę przeuroczy. Pędówka ta wypuszcza tutaj nowy listek, bodajże. Mam nadzieję, że będzie on też ładnie zwariegowany, no ale kto wie. Jak widzicie, Scindapsusy te, w sumie wszystkie rośliny już są przesadzone. Jak ten maluch podrośnie, trafią też na palik kokosowy. No i mam nadzieję, że nowy dom mu się spodoba. Piątą rośliną jest Hoja Clemensiorum Sumatra. No, ten listek naprawdę nie mogłam przejść obok niego obojętnie. I pewnie widzicie, że w tej doniczce mamy dwie sadzonki. Tak, zapomniałam, że już tą hoję kupiłam. Akurat ta pędówka ładnie się ukorzeniła. Tutaj wypuszcza nowy pęd, ale kompletnie wypadła mi ona z głowy. I jak zobaczyłam ten liść, no to już roślina była kupiona. Plus tej historii jest taki, że doniczka teraz wygląda trochę pełniej. No i lada moment powinna ta hoja zacząć wypuszczać ładne wąsiki i nowe liście. Szósta roślina, którą Wam dzisiaj pokażę, jest to podpleśniała Hoja Undulata Red Splash. Nie no, z tą pleśnią to taki żarcik, nie? Ale <laughs> no naprawdę tak się prezentują te liście tej oto hoi. I no, można by powiedzieć, że wygląda, jakby trochę ją jakiś, nie wiem, taki grzyb zaatakował. Są to liście, których naprawdę nie widzi się na co dzień. No chyba że gdzieś tam, wiecie, w lesie, ale nie w takich, wiecie, domowych warunkach, które świadczą jeszcze o zdrowej roślinie. Hoja ta tutaj już wypuściła dwa nowe listki. Ten jedyny by jakoś ucierpiał trochę w transporcie. Ten jest ładny. Tutaj tył ma taki ładny bordowy, opalony. No i teraz pozostało mi czekać, aż ta hoja trochę podrośnie, wypuści tutaj ładny wąsik. No i ona również trafi na palik, bo wydaje mi się, że te liście i ciężar tych liści jakby zwisały, no to by, wiecie, przeważały tym samym, tym ciężarem tą doniczkę. No i wylądowałaby kiedyś ta doniczka na ziemi. A tego nie chcemy. Znaczy ja nie chcę, bo bym musiała to sprzątać. Także Hoja Undulata Red to bardzo nietypowa hoja. Dajcie znać w komentarzu, co o niej sądzicie.
A ja teraz szybkim krokiem idę do innego pomieszczenia i przyniosę kolejne dwie rośliny. Siódmą rośliną jest euforbia, która oczarowała mnie swoim nietypowym wyglądem. Jak widzicie, ma ona na pniu przebarwienia, taką, można powiedzieć, wariegację oraz bordowe kolce. Nie wiem, czy dojrzycie, ale tu w środku idą kolejne kolce i one są zielone na początku, ale widać, że się tutaj tak lekko przebarwiają na różowo. Ósma roślina, która trafiła do mojej kolekcji, jest to mamilaria. Naprawdę ten kaktusik tak mi się spodobał. I te kolce, one praktycznie nie kłują, bo jak możecie zauważyć, są one skierowane w dół. Kwiaty tej mamilarii mają kolor różowy. Ja na razie wzięłam takiego kaktusika bez kwiatostanu, ponieważ idzie jesień, zima, no i ten kaktus i tak nie będzie teraz kwitł, tylko będzie mógł się odprężyć w jakimś chłodniejszym pomieszczeniu. Ostatnia roślina, którą Wam pokażę, nie kupiłam jej na MyBotanice, ale też dosyć niedawno u prywatnego sprzedawcy, a jest to Hoja Sigillaris albo Variegata. Naprawdę długo szukałam tej hoi, bardzo chciałam ją mieć w mojej kolekcji. No i zobaczymy. A czekajcie, tutaj widzę, chyba, wydaje mi się, że tego nie dojrzycie, ale tutaj pomiędzy tymi dwoma listkami, może to wąsik, może to listek, zobaczymy. W każdym bądź razie cieszę się, że hoja ta podjęła wzrost. Jestem ciekawa, czy jakaś roślina przypadła Tobie do gustu. Jaką roślinę ostatnio Ty kupiłaś, kupiłeś? W tym odcinku to już wszystko. Nie zapomnij zostawić po sobie śladu, kciuk w górę, komentarz czy subskrypcję. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!